Dzień dobry, z Domu Kultury witałem się z Państwem. Sylwester Kowalski, Marcin Jawluk, Piotr Krzesiński. Znakomici młodzi ludzie przyszli do mnie 2 tygodnie temu, że mają pomysł zebrać dla swojej koleżanki trochę pieniążków, bo jest w potrzebie. Nam tutaj w Domu Kultury czy w Kinie Muza takich rzeczy nie trzeba dwa razy powtarzać. Wchodzimy, chociaż czasu było nie za dużo, ale jak zawsze udało się wszystko dopiąć na ostatni guzik i działamy. Właśnie tutaj prowadzą panowie świetne rozgrywki, wysoki poziom, miło popatrzeć. Strach w ogóle siadać z nimi, bo poziom gigantycznie wysoki.
W dniu dzisiejszym rozpoczyna się druga edycja projektu e-Project Cup wraz z Fundacją Jesteśmy Blisko. Będziemy zbierać pieniążki dla Klaudii Mularczyk, która potrzebuje pieniędzy na tłumacza, rehabilitacji.
Podczas turnieju zbieramy pieniążki dla tej Klaudii. Zachęcam również do wspomożenia każdą złotówką. Zbiórka jest na internecie, na naszej stronie facebookowej, na stronie Jesteśmy Blisko we Włoszczowie. Serdecznie zapraszamy.
Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Weronika Kurdybacha, jestem przewodniczącą Młodzieżowego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Jako Młodzieżowy Sejmik objęliśmy ten turniej honorowym patronatem. Jest to dla nas bardzo ważne, że możemy wesprzeć i pomóc w tak pięknej inicjatywie, szczególnie w ten przedświąteczny czas.